Witajcie kochani na Lustrze Uczuć. Robimy aktualizację Waszych energii. Sprawdzimy, czy coś się zmieniło, czy się nie zmieniło, jak to tam u Was wygląda. Aktualna sytuacja między Tobą a osobą, o którą myślisz. Um, zobaczymy, kto się tutaj odnajdzie, z kim będzie to rezonować, z kim nie. Um, I tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będę za dużo gadać. Tutaj mamy stronę energię umownie oczywiście męską, tu energię żeńską. Ja już wcześniej kartę przygotowałam ze względu na to, żeby nie tasować, nie tracić waszego czasu na to, jest to zbędne. Także wszystko już jest przyszykowane, ja będę po prostu Wam teraz tylko odczytywać. I teraz tak, jeżeli kobiety bardziej się odnajdują po stronie tutaj męskiej, nie ma żadnego problemu, może w ten sposób z Wami rezonować, może w ogóle z Wami nie rezonować, bo przypominam, że to jest czytanie kolektywne, więc no nie ma takiej siły, żeby to z każdym rezonowało i w dodatku w takim samym stopniu. Także okej. No i zaczynamy tak. Energia wspólna, która Was łączy na tą chwilę w lustrze tym dzisiejszym, to leczenie złamanego serca. Ktoś tutaj mógł być w toksycznej relacji, co, przepraszam, jakoś negatywnie wpłynęło na uczucia jednej ze stron. Tutaj mamy też, że ktoś kogoś lubi, jest jakiś flirt, tak? Jakieś też spotkania, także no jest tutaj też taka energia wzajemnego lubienia się, albo jedna ze stron tylko lubi drugą, może jedna lubi, a druga kocha i w tym jest problem. Zobaczymy dalej po prostu, co będzie się pokazywać. No i mamy też tutaj energię takiego skierowania się do wewnątrz, jakby też pracę z własnymi cieniami, lękami i, i wszystkimi takimi wewnętrznymi, że tak powiem, rozterkami, tak? Więc mamy podwójną kartę jakby mówiącego, podwój, podwójne karty wyroczni mówiące o tym, że jest to czas na regenerację, tak? Czy dla obydwu stron, czy dla jednej, to się okaże za chwilę, jak będziemy sprawdzać po kolei energię. No i właśnie przechodząc teraz do strony męskiej, co on ma na poziomie myśli, no to pokazuje mi się tutaj taka, spotka- taka sytuacja, że być może było jakieś spotkanie, albo po prostu coś się w tej osobie w toku myślenia zmienia. Być może ta osoba znów czuje połączenie między wami, ten mężczyzna, tak, że coś się odświeża, coś, coś się odradza na nowo w tym człowieku, coś tam się zmienia w tej relacji, on tak to postrzega. Co się dzieje w jego uczuciach? Ja bym powiedziała tak, on jest bardzo skryty, bardzo, bardzo, ale to bardzo usilnie próbuje ukryć swoją bezradność, a zarazem to, jak bardzo się wyrywa do tej kobiety.
do tej drugiej osoby. Mamy arcykapłankę, która właśnie mówi o tej tajemniczości, tak, zostawianiu czegoś w ukryciu. Mamy ósemkę buław, czyli jakby no, te, te ptaki, które tak kurczę aż płoną i, i lecą i aż palą się skrzydła, więc jakby on się tam gdzieś wyrywa, mm, chciałby przyfrunąć, no ale mamy utknięcie w ósemce mieczy i jest bezradny. On na tą chwilę w ten sposób się czuje, tak, że on bardzo by chciał e, przylecieć, że tak powiem, e, no ale niestety coś go trzyma, nie pozwala mu ruszyć w twoim kierunku. E, tak to odczuwa, e, więc musi się gdzieś pohamowywać, że tak powiem, e, swój zapał. E, w zamiarach, czy tam jakiś ten, ten najbliższy czas, co tu się u mężczyzny przy mężczyźnie pokazuje, e, no to będzie jakaś potrzeba podejm- podjęcia jakichś konkretnych decyzji, bądź on próbu- próbować będzie pogodzić jakieś dwie różne sprawy ze sobą, tak? Dużo działania też i powiedziałabym, że z taką czułością i troską będzie chciał tego dokonać, tak? Będzie chciał też może coś zrekompensować tej kobiecie, zrównoważyć coś albo tą relację, tak? Z tą kobietą. Ok? Jeśli chodzi za to o kobietę, co ona ma w myślach, u kobiety jest troszeczkę gorzej. Ja bym powiedziała, że to ona jest tą stroną, która wymaga teraz tego uleczania wewnętrznego, ponieważ u niej w głowie pojawiają się myśli, ona obserwuje tą całą sytuację, dużo myśli i uważa, że brakuje jej pewnej wiedzy, czegoś nie wie, dlatego próbuje się może dowiedzieć, gdzieś tam śledząc, obserwując gdzieś z ukrycia tego człowieka, tak? W każdym razie jakby ona zdaje sobie sprawę z tego, że za mało wie. Co czuje? No czuje, na pewno dużo lęku w niej jest, tak? Dużo lęku, że marzenia jej, jakie ona ma, nadzieje, jakie ma, zostaną wykorzystane w karcie diabła i że to sprawi, że ona jakby przepadnie, tak? Też może myśleć, że to wszystko, te jej marzenia, tej ilu- i, i to wszystko to są tylko iluzje, przed którymi trzeba się bronić, że to są jakieś tylko obsesje, przed którymi musi się bronić, że, że to nie jest miłość, że tam nic więcej nie ma, że, to, że, że jest problem z nią, tak? Że, że tu ona czegoś po prostu nie wie, że powinna się czegoś dowiedzieć, że, że problem jest w niej, że ona ma takie jakieś tam marzenia nierealne, obsesje, że to wszystko są iluzje i musi się przed tym bronić i, i tak na poziomie uczuć wzbrania się przed tymi swoimi faktycznymi marzeniami.
W zamiarach, w zamiarach. W zamiarach ciekawa sytuacja, bo pokazuje się dwóch mężczyzn. Bądź może być też tak, że ona będzie czekać, aż ten mężczyzna się właśnie zrównoważy, tak? Zrównoważy tą swoją energię pomiędzy słomianym zapałem, że tak powiem, w Królu Buław, a stałością w Królu Pentakli, tak? Czyli jakby na stałe, <laughs> na stałe jakby będzie ruchliwy, a nie na zasadzie, że raz ruszam, a raz nie ruszam, raz jestem, raz mnie nie ma, coś na zasadzie ducha, nie? Że się tak człowiek widmo, jak ja to zawsze mówię, pojawia się i znika, nie? No i właśnie, i tutaj mamy szóstkę pentakli, to jest właśnie taka równowaga, równowaga w dawaniu i braniu i umiarkowanie jedno i drugie mówi o tym, że ona być może będzie czekać i obserwować i zdobywać tą właśnie wiedzę, tak, czy on już się zrównoważył, czy już jest bardziej stabilny, czy jednak dalej jest taki rozchwiany pomiędzy tym dzikim królem buław, a tym stałym, statecznym królem pentakli. Energię w tle, to jak już jesteśmy przy kobiecie, to, to wezmę tam od kobiety i mamy tak, ósemkę buław, piątkę pentakli, yy, sąd ostateczny, królowa buław, piątka buław, no właśnie. No układ trójkowy, kolejny raz pokażu, pokazuje mi się w lustrze układ trójkowy. Aha. No tutaj może być, przyjść taka nie, niezbyt fajna wiadomość, albo już przyszła właśnie ta wiadomość o jakiejś porażce, tak? Znowu jakaś porażka, bo jest jakaś osoba trzecia, jest jakaś rywalka, są jakieś dwie opcje do wyboru, e, trójka kielichów, czyli no jakby takie układy trójkowe, zresztą widać, no dwie kobiety, jeden mężczyzna, że to wszystko jakby idzie w stronę jakichś kłamstw, ukrywania czegoś, no jakby nie podoba się, no i właśnie ósemka mieczy, wszystko stoi w miejscu, rozczarowanie, no i właśnie chęć uleczenia się, tak? Uleczenia tych emocji z tym związanych, o, też są jakieś takie blokady, ale mi się tu poodwracały te karty, no właśnie. Mhm. Także no w tle jest tak, właśnie pokazuje nam się sytuacja trójkowa, także są tu osoby, że tak powiem, trzecia, jakaś kobieta jest w tle po prostu. I w wyniku chyba tego, że ten mężczyzna nie podjął konkretnej żadnej decyzji i tak lawiruje pomiędzy dwo, dwoma kobietami, no to wszystko stoi w miejscu i w ukryciu przede wszystkim, tak? Mhm. U mężczyzny natomiast tak, no decyzja, no brak tej decyzji, bym powiedziała, no jest w zawieszeniu, jest separacja, dużo bardzo myślenia, ale to jest takie z drugiej strony mądre myślenie, tak? Jakby zdobywanie też wiedzy, myśląc, tak? Szuka czegoś.
Hmm. Zdobywa też wiedzę o kobiecie, tak? Że ona jest sama i jakby stawia mur i chce być sama. Jakby ona się izoluje, być może właśnie ta kobieta się izoluje, tak? Mhm. No właśnie, związek, który by satysfakcjonował, no ale tu tak, no właśnie. Brak konkretnych działań, są tylko jakieś tam plany i marzycielstwo, takie bujanie w obłokach, no i, i przytłoczenie, ciężar duży przy tym wszystkim. A, no właśnie, tu jest potrzeba zostawienia czegoś pomału właśnie, mm, może jakaś kobieta wymusza e, porzucenie czegoś ze sobą, tak? Porzucenie tych układów trójkowych w tych kochankach, e, jakieś stawianie granic, ultimatum, nie? Mm, blokada, dwójka mieczy, czas, żeby coś naprawić, żeby zorganizować może jakieś spotkanie. No ale to właśnie, w ukryciu, wszystko w ukryciu. No, bronienie się przed jakąś prawdą, przed wyjściem czegoś może na jaw właśnie i ukrywanie uczuć, ukrywanie tej relacji. Mhm. O. No to takie pomiędzy właśnie, no jest ta, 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 że tak powiem, ta osoba trzecia. Nie wiem, czy tutaj e, kobieta, która mnie słucha, jest tą osobą trzecią, czy, czy ona jest tą stałą partnerką, a jest tam jeszcze jakaś kochanka w tle. No, jakby miło spędzany czas, no ale niestety o, rozczarowania, kłótnie i koniec. Strach przed zakończeniem, to jakaś obsesyjna chęć jakby zawalczenia i wygrania tej, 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 tej walki, że tak powiem. No właśnie, tu jest też taki silny potencjał, żeby to mogło istnieć, no ale tu trzeba jakby ruszyć, tak? Ruszyć z tymi uczuciami, porozmawiać o stabilizacji, trzymać się już tej stabilizacji, tak? No bo właśnie tu jest zranienie, jest duży, głęboki żal, że ta miłość jakby tak strasznie boli, to trzeba uleczyć, poprzepraszać się, tak? No, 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 no. No dużo tego tam w tle, że tak powiem. No przykra, przykra relacja. No ale w sumie gdyby to były takie proste, łatwe relacje, to, to podejrzewam, że nikt by nie chciał ich sprawdzać, nie? To właśnie te trudne relacje się sprawdza, żeby wiedzieć, o co chodzi, bo no tam, gdzie jest jasno i przejrzyście, przejrzyście i dobrze, no to nie ma potrzeby się doszukiwać niczego, prawda? Okej. Okay. To mamy, to mamy. To sprawdźmy sobie teraz, co mężczyzna by chciał powiedzieć kobiecie.
Co on by wyznał tej kobiecie? <clears throat> Co ona powinna usłyszeć od niego? Znaczy w sensie, że co on by chciał jej powiedzieć, żeby ona usłyszała, co gdyby mógł. Gdyby się może też odważył, tak? Bo widać, że on tutaj ukrywa. Płakałem całą noc. No właśnie. Znaczy płakałem w nocy całą, no może przesadziłam. No ale dobra, no może niektórzy nawet całą noc płakali. A w każdym razie płakał w nocy. Chciałbym być taki jak ty, może, nie wiem, ma na myśli odwagę, tak? Że, że ty jesteś odważna, nie kryjesz się z niczym, a on tutaj ukrywa te swoje uczucia. Nie mogę przestać o tobie myśleć, nie potrafię wyrazić siebie, może tego, co czuję, nie potrafię wyrazić, tak? No jest właśnie w tej blokadzie i on ukrywa to wszystko, co się w nim tam zadziewa. Okej, to z tej talii, a może wezmę jeszcze jedno, żeby tak porówniutko było, bo ja nie lubię, jak są jakieś puste miejsca. Okej. No właśnie, chciałbym być inny, no i znowu to samo, no tu chciałbym być taki jak ty, e, chciałbym być inny, no tutaj na pewno ten mężczyzna, e, czy ta osoba po tej stronie, no ma duży problem z zaakceptowaniem samego siebie, nie? Okej. To z tej talii w takim bądź razie zobaczymy, co by tam jeszcze powiedział, co powinna kobieta wiedzieć, przynajmniej ta strona żeńska. Mm. Co on by chciał jeszcze powiedzieć? Aspekt męski, co by jeszcze powiedział? Zagubiłem się na chwilę. No mógł się w tym wszystkim pogubić. Czasem nie tak łatwo jest się odnaleźć. Zwłaszcza gdy są jakieś różne opcje do wyboru. Czuję cię, żyjesz przy mnie, jakby we mnie, wokół mnie. Jakby energetycznie po prostu ta osoba cię wyczuwa i tak jak mówiłam, on tam w myślach ma to na poziomie myśli, on odczuwa, tak, te wasze wzajemne połączenie, znów poczuł to. Od, odrodziło się to w nim, tak? Więc nawet jeżeli cię nie ma obok niego, to on tak, tak, i tak cię czuje. Nie mogę przestać myśleć o tobie, więc on bardzo dużo tutaj myśli. Dokładnie te dwie, dwie dokładnie takie same karty, nie? Mówią o tym samym. Także dużo, dużo myśli o tobie. Nie jesteś z pewnością mu obojętna, no skoro no, nikt nie myśli o kimś tak dużo, jeżeli jest mu obojętny, prawda? Jeszcze jedną. Okej, wyszły dwie. Mm. Chciałbym się z tobą podzielić e, dobrymi wieściami. Chyba jakieś tam coś dobrego się wydarzyło. E, I widzę cię wszędzie.
Dobra, to sprawdźmy, co w takim bądź razie kobieta by powiedziała w odpowiedzi na to. Utknęłam w wizji bycia razem, czyli jakby ona sobie ciągle odtwarza i wyobraża, jak to fajnie by było, gdybyście byliście, gdybyście byli razem. Ewentualnie może też tak być w niektórych przypadkach, że utknęła w wizji, jak byliście razem, tak? Że jak to było, gdy razem byliście. Jakby nie umie pójść do przodu, bo ciągle rozpamiętuje przeszłość, ten czas, kiedy byliście razem. Chciałabym cię zrozumieć, więc kobieta zdecydowanie nie rozumie mężczyzny zachowania, nie ma co się dziwić, bo on znowu nie wyraża się, tak? Jakby nie okazuje tego i nie mówi o tym, co się tak naprawdę zadziewa, więc ona nie rozumie go i chciałaby go zrozumieć. Jakby ona nie potrafi sobie odpuścić tego mężczyzny, myśli o nim, nie potrafi od niego odejść, mimo że próbuje się gdzieś odcinać i się bronić, no to nie potrafi, tak? Um, potrzebowałam zrobić krok do tyłu, aby um, poczuć, jakby odnaleźć, poczuć um, uczucia te prawdziwe do, do niego, znaczy do, do ciebie. Jakby. Potrzebowałam zrobić krok do tyłu, aby moje prawdziwe uczucia do ciebie um, nie, chwila, sorry, przepraszam. Um, potrzebowałam wstrzymać moje prawdziwe uczucia do ciebie, czy inaczej można powiedzieć, że wstrzymuję moje uczucia do ciebie. E, I tak, no, ona się broni przed tymi uczuciami, zdecydowanie, no. Na poziomie uczuć jest ta postawa obronna. E, I sposób, w jaki cię potraktowałam, jest zły. To też może mówić o tym, że na przykład to, w jaki sposób została potraktowana, uważa, że jest złe. To może działać obustronnie, że tak powiem, nie? Że jedno i drugie jednoznacznie oznacza. Że zarówno to, jak ona się zachowywała, jest złe i jak mężczyzna ją potraktował, też jest złe. Okej. Okay. Wiem, że przekroczyłam linię, znaczy granicę wobec ciebie, bądź ten mężczyzna przekroczył jej jakieś granice, w obydwie strony może to działać.
Wiem dokładnie, co zrobiłam i co robię. Odkrycie prawdy załamało mnie i czasami budzę się w nocy i myślę o tobie. To tak to wygląda ze strony żeńskiej. Dobrze. A kroniki Akasza. Dla mężczyzny. Co jest teraz tu ważne? Radość. Połącz się z twoją esencją wewnętrzną radością życia i uśmiechaj się każdą komórką ciała. Więc tutaj jest ważne dla mężczyzny, aby no, cieszył się życiem, tak? Pozwolił sobie cieszyć się. Mamy też kartę izolacja. Bądź pewien, że zawsze i w każdej chwili jesteś chroniony i bezpieczny. Ta izolacja kojarzy mi się właśnie z tą ósemką mieczy, tak? No jest ta izolacja, utknięcie i jakby ten mężczyzna też może się izoluje, no właśnie, żeby ukrywać te swoje uczucia, tak? Ale no tutaj karta mówi o tym, że nie musi jakby się izolować, nie musi ukrywać swoich uczuć, bo jest bezpieczny, tak? Więc jakby nic mu nie grozi. Okej. Dla kobiety mentalność ofiary. Odzyskaj całą swoją, całą twoją siłę i umocnij się. Więc jakby u kobiety jest taka potrzeba, aby ona wyszła z tej roli ofiary, wyszła z tego, z tej mentalności ofiary, porzuciła już to i przestała się bronić, bo za dużo jakby traci energii na wzbranianie się, a tak na dobrą sprawę tu nie ma przed czym się bronić, tak, bo nic jej nie zagraża. Tylko ona ma tutaj takie poczucia bycia ofiarą i że stanie jej się krzywda, że ktoś ją chce skrzywdzić, że ona jest tam, nie wiem, no jakby, no coś jej się tam dzieje, tak? I no a to tylko niepotrzebnie traci energię na te, tego typu właśnie mm, myślenie, okej. Jakie podpowiedzi tutaj dostaniemy? Radę jeszcze. <clears throat> Lustro uczuć, aspekt męski. Co karty radzą tutaj? Zaklinaczka ducha dla mężczyzny. Boskie przewodnictwo, wyższa wiedza. No, jakby myślę, że po prostu trzeba tu się tak zdać na um, że tak powiem, wyższy plan, tak? Po prostu zaufać, że to jest po prostu prowadzone z góry i ewentualnie też jakby oddać się w te przewodnictwo i zdobyć tą wyższą wiedzę, tak? Jakby spojrzeć też na pewne sprawy z wyższej perspektywy, z innej, szerszej. Wtedy można jakby więcej się zauważyć i wiedzieć dzięki temu. A u kobiety mamy dwie i pierwsza to jest Pani miłości i współczucia, szacunek, życzliwość, rozwaga. No, no właśnie, może do tej całej sytuacji wypadałoby podejść bardziej z miłością, tak? I takim wzajemnym współczuciem, szacunkiem do siebie, do tej osoby, więcej życzliwości, zrozumienia takiego, nie? Bardziej tak empatycznie, a nie przez pryzmat swojej właśnie tej mentalności ofiary. I jeszcze tą drugą, przetrwanie, fałszywe obietnice, książę pustyni. No, no właśnie. Być może to są lęki tej tutaj osoby, że to wszystko, co ten mężczyzna mówił, to były tylko fałszywe obietnice, tak? I ona się broni, żeby przetrwać po prostu, tak? Przed tymi fałszywymi obietnicami. Dobrze, to wezmę Wam jeszcze te klucze anielskie, bo bardzo je lubię. Jakieś dobre rady dla Was oboje. Bądź otwarty na to, co nowe. No właśnie. Zostawić coś już tam za sobą i otworzyć się na to, co chce nowe przyjść. Ciesz się chwilą, więc jakby, no właśnie, żyć tu i teraz i korzystać z tego, co jest tu i teraz. I jeszcze jedną. Ucz się z życia. No tak. Yy, czyli wyciągnąć wnioski z przeszłości, cieszyć się tym, co jest tu i teraz, otworzyć się na nowe. Yy, takie są rady od Waszych opiekunów. Więc dziękuję Wam za wysłuchanie do końca. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dużo siły, dużo zdrówka i do usłyszenia kolejnym razem. Będzie mi niezmiernie miło, oczywiście jak zostawicie komentarz po sobie, like, subskrypcję, jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale. No i do usłyszenia w kolejnym jakimś czytaniu. Pa, pa!